Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj przychodzi mi w udziale jako delegat arcybiskupa metropolity krakowskiego, arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, dokonać instalacji nowego proboszcza, którym został w parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha, biskupa i męczennika w Krzeczowie, ksiądz dr Albert Wołkiewicz. Dziś w imieniu naszego dekanatu, w imieniu całej parafialnej wspólnoty będziemy witali księdza proboszcza, który dziś uroczyście wyzna wiarę i złoży przysięgę na ręce delegata. W tym momencie następuje pierwszy z takich istotnych znaków, symboli tego dzisiejszego dnia, tej uroczystości, przekazanie przez Radę Parafialną, przez członków Rady Parafialnej kluczy do świątyni, które właśnie w tym momencie zostają wręczone na ręce nowego proboszcza.
Dziękuję za przekazanie kluczy. Liczę na współpracę.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Drodzy bracia i siostry, drogi księże proboszczu, nasz arcybiskup metropolita krakowski Marek Jędraszewski mianował Cię proboszczem tutejszej parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha, biskupa męczennika w Krzeczowie. Pozwólcie, że odczytam teraz dekret naszego arcypasterza.
Przewielebny ksiądz kanonik, ksiądz dr Albert Wołkiewicz, mając na uwadze potrzeby duszpasterskie Archidiecezji Krakowskiej, z dniem 30 czerwca 2023 roku zwalniam księdza z obowiązków wicerektora Wyższego Seminarium Duchownego Archidiecezji Krakowskiej oraz prefekta etapu propedeutycznego tegoż seminarium i zgodnie z zapisem kanonu 523 Kodeksu Prawa Kanonicznego z dniem 1 lipca 2023 roku powierzam księdzu urząd proboszcza parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha Biskupa Męczennika w Krzeczowie z poleceniem podjęcia w miarę potrzeb także i katechizacji szkolnej. Według kanonu 527 Kodeksu Prawa Kanonicznego polecam księdzu dokonać kanonicznego objęcia wyżej wymienionej parafii według zatwierdzonego obrzędu. Do przeprowadzenia tego aktu prawnego, a zarazem odebrania wyznania wiary i przysięgi wierności deleguję księdza kanonika Roberta Pietrzyka, dziekana dekanatu Pcim. Podpisane wyznanie wiary i przysięgę należy przekazać do Kancelarii Kurii Metropolitalnej w Krakowie. Duszpasterską posługę przewielebnego księdza jako proboszcza polecam opiece Pana Jezusa, dobrego pasterza, i z serca błogosławię. Arcybiskup Marek Jędraszewski, arcybiskup metropolita krakowski.
Dziękuję, księże dziekanie.
Pozwólcie, że jako dziekan naszego dekanatu najpierw, zanim przywitają księdza proboszcza jego parafianie, nowi parafianie, pozdrowię księdza proboszcza w imieniu wszystkich tutaj obecnych kapłanów, księdza Piotra, który ustępuje niejako miejsca nowemu proboszczowi, ale także w imieniu wszystkich kapłanów naszego dekanatu i wiernych naszego dekanatu, a szczególnie w imieniu waszej, naszej tej parafialnej wspólnoty, która została powierzona księdzu Albertowi. Drogi kapłanie, nowy proboszczu, weź proszę na siebie te trudne i odpowiedzialne obowiązki proboszcza w tej parafii. Prowadź dalej posługiwanie swoich poprzedników jako nauczyciel, jako kapłan i pasterz wiernych powierzonych Twej pasterskiej trosce. A Pan Jezus, dobry pasterz, niech będzie dla Ciebie wzorem i podporą w duszpasterskim posługiwaniu.
Ufając Bożej pomocy i wsparciu całej parafii, będę troszczył się, aby służyć tej wspólnocie parafialnej dla chwały Boga i dla zbawienia ludzi.
Drogi bracie, w jedności z wszystkimi wiernymi Kościoła Świętego, w którym zostałeś wezwany do posługi pasterza, złóż proszę teraz publicznie uroczyste wyznanie wiary, którego Matka nasza Kościół wymaga od wszystkich obejmujących ważne posługi kościelne. My tutaj obecni będziemy łączyć się z Tobą w modlitewnym milczeniu.
Ja, ksiądz Albert Wołkiewicz, wiarą mocną wierzę we wszystkie i poszczególne prawdy zawarte w symbolu wiary i wyznaję je, a mianowicie wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden, święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Wierzę również mocno w to, co jest zawarte w Słowie Bożym, spisanym lub przekazanym przez tradycję, a co Kościół jako objawione przez Boga podaje do wierzenia, tak w nauczaniu uroczystym, jak i zwyczajnym nauczaniu powszechnym.
Z przekonaniem przyjmuję i uznaję również wszystkie i poszczególne prawdy, które Kościół w sprawach wiary i moralności podaje w sposób ostateczny. Przyjmuję nadto z religijnym posłuszeństwem woli i umysłu naukę głoszoną przez papieża czy też przez kolegium biskupów sprawujących autentyczny urząd nauczycielski, także wtedy, gdy nie jest ona podawana z intencją definitywnego jej określenia.
Niech Pan wspiera Cię w pasterskim posługiwaniu swoją mocą. Gromadź, nauczaj i uświęcaj powierzony Ci lud Boży, abyś mógł kiedyś otrzymać wieczną nagrodę z rąk samego dobrego pasterza, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Niech wierni powierzeni Twojej pasterskiej pieczy otaczają Cię życzliwością i wspierają swoją modlitwą. Niech Maryja, Matka Kapłanów, będzie przy Tobie zawsze, jak była obok swojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Przysięga wierności zostanie złożona po Komunii Świętej, w czasie mszy świętej, natomiast teraz bardzo serdecznie proszę o przywitanie nowego proboszcza przez wiernych.
Nowego proboszcza dzisiaj wprowadzam i w naszej parafii serdecznie witam. O zdrowie i radość Maryję prosi, by czuł się dobrze jak w kręgu rodziny.
Za dobro, co zrobisz, niech Bóg wynagrodzi, a życzliwość ludzka wokół ciebie chodzi. Na posługę wśród nas składamy życzenia, niech będą spełnione marzenia, pragnienia. Niech zgoda i dobroć wokół ciebie gości i nigdy nie braknie wzajemnej miłości.
Z nami. Witam. Bardzo
Drogi księże Albercie, witamy księdza w Krzeczowie, przy samym sercu Maryi, co Matką Krzeczowską się zowie. Dziś ksiądz proboszczem zostaje i opiekunem parafii. Wierzymy, że ksiądz o nas zadba najlepiej, jak tylko potrafi. Ten nasz mały kościółek, tak piękny, cenny i drogi, stał się już twoim domem, gdy przekroczyłeś jego progi.
Krzeczów to piękna dziedzina, schowana między górami, złota od zboża, od plonów, pokryta łąkami, lasami. Na kiecce blisko kościoła krzyż nad nią wznosi się wielki. Mieszkańcom przejezdnym powtarza, że Chrystus króluje na wieki. Księże Albercie najdroższy, w imieniu parafian witamy, modlitwą, słowem i czynem będziesz przez nas wspierany. A my, krzeczowskie dzieci, co Boga śpiewem uwielbiamy, w imieniu Scholi Cantus kwiaty na Twe ręce składamy. Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
Dzięki wam. Piękne wiersze. Dzięki.
Spójrz, księże proboszczu, jaka jestem mała. I z wszystkich osób w zespole właśnie mnie wybrali. A że ja dziś, księże, na twe ręce kwiaty kładę, obiecali wszyscy dać mi czekoladę. Więc ci życzymy, drogi księże proboszczu, niech ci Bóg błogosławi i wszystkimi łaskami darzy, żeby ci słońce zawsze świeciło i między nami w Krzeczowie dobrze się żyło. Tego życzą wszyscy członkowie Zespołu Regionalnego Cerniawa.
Zapłać, wcale nie jesteś taka mała. Dzięki, dziewczyny. Dzięki wam. Mam nadzieję, że będziemy jakąś kierownicę.
Czcigodny księże Albercie, w imieniu całej służby liturgicznej chcemy księdza gorąco przywitać jako naszego nowego księdza proboszcza. Życzymy księdzu dużo zdrowia, energii, sił i radości z prowadzenia naszej parafii. Niech Bóg obdarza księdza swoim błogosławieństwem i udziela wszelkich potrzebnych łask. Szczęść Boże.
Bóg zapłać. Dzięki bardzo.
Drogi księże Albercie, w imieniu Rady Parafialnej i wszystkich parafian serdecznie witamy księdza proboszcza i życzymy wszystkiego dobrego, dużo radości z pełnienia posługi w naszej parafii. Jako Rada Parafialna obiecujemy wspierać księdza we wszystkich działaniach, ale przede wszystkim nie przeszkadzać.
Bóg zapłać. Dzięki, to ważne. Dzięki panowie. Dzięki.
Księdza proboszczu, w imieniu Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzeczowie witamy księdza proboszcza na tej małej, ale jakże uroczej parafii. Życzymy obfitości łask Bożych w posługiwaniu tą wspólnotą.
Bóg zapłać. Parafia może mała, ale jesteście wielcy duchem. To jest najpiękniejsze. Dzięki strażacy. Dzięki duchowi.
Czcigodny księże proboszczu, tak wiele osób sobie myśli, jaki to lekki los kapłana, że mszę odprawi, ludzi wyspowiada i potem znów spokój ma do rana. Także probostwo nie jest dziś łatwe, choćby się inaczej wydawać mogło, zwłaszcza w tych czasach, gdy krzyż na ścianie może urazić czyjś światopogląd. Księże Albercie, dzisiaj oficjalnie jako proboszcza Ciebie witamy. Jeśli masz trochę dystansu, to będzie Ci z nami tutaj jak w niebie. Obyś nie poznał, drogi proboszczu, co to góralski charakterek, jeszcze Cię tutaj z nami spotkało mnóstwo chwil dobrych i radości wiele. Bądź drogowskazem, wzorem, przykładem, Chrystusa ukazuj w każdym swoim czynie, a my za Ciebie będziemy się modlić do naszej Mateczki, co łaskami słynie. Niech Ciebie Chrystus zawsze prowadzi, bądź pełen wiary, dobra, uśmiechu, a ja to będę z dalsza obserwował, a później wrzucę do kabaretu. W dniu rozpoczęcia posługi proboszcza parafii Krzeczów życzymy księdzu Bożego błogosławieństwa i opieki Matki Najświętszej na każdy dzień. Bardzo serdecznie w imieniu mieszkańców oraz własnych witam proboszcza na naszej pięknej krzeczowskiej ziemi.
Bóg zapłać za tą witackę. Charakterek, ale z uśmiechem i z radością. Dzięki bardzo. Dzięki bardzo. Dzięki, dzięki.
Drogi księże Albercie, księże proboszczu w Krzeczowie, tak dobry Bóg chciał, że uroczyste kanoniczne przekazanie parafii z wyznaniem wiary odbyło się w uroczystość Matki Bożej Szkaplerznej, odpust parafialny. Niech to będzie dla Ciebie znakiem. Niech Maryja, Matka Boża, weźmie Cię pod płaszcz swojej opieki. Zachwyć się nią, zakochaj się w niej. Ona przyciąga i unosi. Patrz na nią i wzbijaj się do lotu. I drugi znak to krzyż. Ten krzyż, który jest w środku archidiecezji krakowskiej, niech będzie podwyższony.
Bóg zapłać, księże.
Bóg zapłać księdzu Antoniemu. Ksiądz Antoni to ma z nas największą siłę chyba tutaj w tej parafii, bo już Tak, i przeżyje kolejnego, mam nadzieję.
przeżył niejednego proboszcza.
Mam nadzieję, ksiądz Antonio zna się dobrze ze świętymi i dlatego tak mu dobrze jest tutaj też na ziemi. Bóg zapłać wam. Wielkie dzięki za to, że jesteście. Rzeczywiście to wzruszająca uroczystość odpustowa. Po raz pierwszy jestem proboszczem, nie byłem nim nigdy wcześniej. Cieszę się, że to probostwo mogę przeżywać też z wami, w waszej wspólnocie. Nie ma proboszcza, jak nie ma ludzi, jak nie ma parafian. Dziękuję Bogu za każdego i każdą z was, bo sens kapłaństwa jest wtedy, jeśli służymy w imię Pana Boga wam. Więc liczę na dobrą współpracę, jestem do waszej dyspozycji, otwarty na uwagi. Chcę działać dla chwały Pana Boga i dobra każdego z nas, bo czuję się też tutaj mieszkańcem tej wspólnoty. Bóg zapłać.
Swoje posługiwanie w tej pięknej parafii w duchu wiary i w jedności z Kościołem. Tenże Kościół wymaga jeszcze, abyś wobec wiernych i na ręce delegata arcybiskupa Marka, którym zostałem ustanowiony, złożył przysięgę wierności. Wy zaś, siostry i bracia, wspierajcie waszego nowego duszpasterza cichą, gorliwą modlitwą.
Ja, ksiądz Albert Wołkiewicz, obejmując urząd proboszcza w parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha, biskupa i męczennika w Krzeczowie, przyrzekam, że zarówno w słowach, jak w postępowaniu będę zawsze zachowywał jedność z Kościołem katolickim. Z największą starannością i wiernością będę wypełniał obowiązki, które zostały mi powierzone wobec Kościoła tak powszechnego, jak i partykularnego, w którym do posługiwania, wypełnianego zgodnie z przepisami prawa, zostałem powołany. W spełnianiu zadania powierzonego mi w imieniu Kościoła będę zachowywał nienaruszony depozyt wiary. Będę go wiernie przekazywał i objaśniał oraz będę odrzucał wszelkie doktryny jemu przeciwne. Będę zachowywał i umacniał dyscyplinę wspólną dla całego Kościoła i będę troszczył się o przestrzeganie praw kościelnych, w szczególności tych, które zawiera kodeks prawa kanonicznego. Będę zachowywał z chrześcijańskim posłuszeństwem to, co ogłaszają pasterze jako autentyczni nauczyciele i stróże wiary oraz postanawiają jako rządcy Kościoła.
Biskupom diecezjalnym będę wiernie służył pomocą, aby działalność apostolska, która ma być wypełniana w imieniu i z polecenia Kościoła, była urzeczywistniana w jedności z tymże Kościołem. Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, której dotykam moimi rękami.
Teraz ksiądz proboszcz złoży podpis na stosownych dokumentach, które zostaną przekazane do kancelarii w Kurii Metropolitalnej w Krakowie.
Świadomy swoich słabości, ale umocniony łaską święceń, będę wiernie wypełniał moją posługę sakramentalną w sakramencie pojednania, lecząc i podnosząc wszystkich, którzy zbliżać się będą do tronu miłosierdzia Bożego. Amen.